Zabawa psimi szarpakami wydaje się czymś tak oczywistym jak dwa plus dwa. Jednak wielu klientów, z którymi współpracuję, popełnia w tej prozaicznie prostej czynności całkiem sporo błędów, które mogą skutkować różnymi problemami przekładającymi się na inne elementy wspólnego życia. W dzisiejszym odcinku poruszam temat, jak bawić się szarpakami w sposób prawidłowy, bezpieczny i przyjemny dla obu stron, i człowieka, i psa. Mam na imię Krzysztof, zajmuję się szkoleniem psów, rozwiązywaniem problemów z zachowaniem, uczę ludzi wspólnego życia z psami i budowania poprawnej relacji. Możesz wesprzeć mój kanał, zostawiając łapkę w górę i wciskając subskrypcję. Dodatkowo, jeśli podobają Ci się moje treści, które tutaj prezentuję, możesz mi podziękować w symboliczny sposób, stawiając wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Zwykle zabawa z psem zabawką, szarpakiem, kojarzy nam się z chwilą dzikiego szaleństwa, wspólnego ganiania i z radością. Zdarza się jednak, że pies nie do końca rozumiejąc zasady, prezentuje przy tej okazji zachowania, które niekoniecznie będą dla nas przyjemne. Przykładem może być to, że pies nie oddaje zabawki, wyszarpuje ją, mimo że chcemy ją odebrać albo zakończyć zabawę, albo skacze na przewodnika, gdy ten trzyma zabawkę wyżej. Dlatego postanowiłem opowiedzieć Wam, jak ułożyć zasady zabawy z psem, aby była ona przyjemnością i radością dla obu stron i aby nie rodziła zbędnych napięć i konfliktów. Zaczynając zabawę z psem, należy zejść do poziomu psa albo przywiązać zabawkę na długi sznurek tak, aby znajdowała się ona poniżej poziomu głowy czworonoga. Ma to zasadnicze dwa aspekty. Po pierwsze, nie uczymy psa skakania na człowieka. Trzymając zabawkę wysoko, tak naprawdę prowokujemy psa do tego, aby skakał na człowieka, próbując chwycić szarpak. To sprawia, że pies będzie także chętniej skakać na człowieka, na przykład w trakcie powitania czy na naszych gości, bo po prostu go tego nauczyliśmy. O samym skakaniu mówię w poprzednim odcinku podcastu. Link zamieszczam w opisie pod filmem. Druga kwestia to taka, że im wyżej trzymamy zabawkę, tym sytuacja staje się z punktu widzenia psa bardziej konkurencyjna. Pamiętaj, że zabawa to nie zabieranie sobie nawzajem zdobyczy, ale wspólne jej upolowanie i rozszarpywanie. To substytut elementów sekwencji łowieckiej. Im zabawa znajduje się niżej, tym bardziej wchodzimy z psem w relację partnerską, co sprawia, że zabawa jest po prostu przyjemniejsza i nie powoduje zbędnych napięć. Ważną sprawą będzie też umiejętność odbierania psu zabawki. Aby tego nauczyć, można skorzystać z dwóch zabawek i zagrać z psem w wymianę. Dostaniesz moją zabawkę, a w zamian za to puścisz swoją. Czasami to rzeczywiście działa, ale nie zawsze. Dlatego dziś poznacie sposób na to, jak nauczyć puszczania zdobyczy praktycznie każdego psa. Gdy już chwilę się pobawiliśmy, poszarpaliśmy, poprzeciągaliśmy, następuje czas, kiedy trzeba odebrać zabawkę. W tym celu znowu najlepiej znaleźć się na poziomie psiej głowy, nie wyżej. Chwytamy szarpak obiema rękami i w miarę blisko psiego pyska i unieruchamiamy zabawkę. Jeśli pies jest silny, można swoje dłonie przytrzymać dodatkowo na przykład między kolanami.
Ważne jest to, żeby zabawka rzeczywiście pozostała nieruchomo. Następnie spokojnym, cichym tonem mówimy polecenie puść i czekamy. Może się zdarzyć, że pies na początku przez pierwsze dni nie będzie puszczać od razu. Trzeba uzbroić się w cierpliwość i po prostu trzymać nieruchomo zabawkę. Nie wpatrujemy się w psa, gdyż to też może zostać odebrane jako zachowanie konkurencyjne, a tego w zabawie nie chcemy. Po dziesięciu do piętnastu sekundach możemy ponownie powtórzyć polecenie i dalej cierpliwie czekamy. To, co jest bardzo istotne, to to, że nie wyrywamy zabawki, trzymamy ją nieruchomo w miejscu. W momencie, gdy pies puszcza zabawkę, nie możemy czuć szarpnięcia, a nasze dłonie nadal muszą pozostać w tym samym miejscu. Jeśli poczujemy szarpnięcie, to znaczy, że siłowaliśmy się z psem i chcieliśmy mu zabawkę wyrwać. To nie o to chodzi. Unieruchamiamy i czekamy na decyzję psa, ale nie wyszarpujemy siłą. I teraz nie mniej ważna sprawa. Gdy tylko pies puszcza zabawkę, natychmiast chwalimy i ponownie zachęcamy do jej złapania. W ten sposób uczymy, że im szybciej pies puści zabawkę, tym szybciej będzie się ponownie bawić. Dlatego właśnie warto puścić jak najszybciej na polecenie. W ten sposób pies nie ma poczucia straty. Puszczenie oznacza dalszą zabawę w nagrodę. Jeszcze jedna kwestia. Rozpoczynając zabawę szarpakiem, nie wciskamy jej psu do pyska. Zabawka ucieka od psa tak, aby pies mógł ją gonić i w końcu złapać i szarpać. Cała sekwencja zabawy jest oparta na naturalnych dla psa elementach łańcucha zachowań łowieckich. Namierzanie, pogoń, chwyt, szarpanie, gryzienie. Zabawę najlepiej jest skończyć oddając psu zabawkę i czekając chwilę, aż się znudzi i ją zostawi. Tutaj też warto pamiętać, że kiedy pies już nauczył się zasad zabawy, chętnie oddaje zdobycz i czeka na dalszą frajdę, możemy w trakcie przeciągania zabawkę puścić i od razu aktywnie zachęcić psa do tego, aby do nas podbiegł razem z szarpakiem. Łapiemy zabawkę i przeciągamy się ponownie. Taką sekwencję można potraktować jako wstęp do aportu. Najlepsze rzeczy dzieją się razem z przewodnikiem i warto do niego przynieść wszystkie zabawki. Pamiętaj też, że funkcją zabawy jest rozluźnienie, rozładowanie emocji i relaks, a nie przymus. Nie traktuj zabawy szarpakiem jako czegoś, co pies musi zrobić. Jeśli nie chce, to nie chce. Wymuszanie zabawy staje się kolejnym poleceniem i pracą, a nie zabawą. Wtedy funkcja zabawy traci sens. To ma być chwila wspólnej radości. I jeszcze mała dygresja na sam koniec. Jeśli masz psa sportowego szkolonego na łup, to proces może być nieco inny niż opisany przeze mnie. To, co dziś powiedziałem, dotyczy zabawy jako chwili frajdy i rozluźniającego przerywnika w treningu. Jeśli szarpanie zdobyczy jest elementem treningu, to też jest ok, ale po prostu taka czynność będzie spełniać inną funkcję, na przykład formalnego zadania, a nie zabawy. Proces będzie inny, ale też cel będzie inny. Natomiast przy psach rodzinnych taka technika zabawy została przeze mnie sprawdzona na setkach psów i nigdy nie zawodzi, jeśli tylko zrobisz to dobrze i cierpliwie. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!